Witam serdecznie w kolejnym odcinku kursu programowania w środowisku Scratch. W tym filmie zajmiemy się sprawdzaniem parzystości podanej przez użytkownika liczby. Aby napisać ten program, będziemy musieli poznać zasadę funkcjonowania bloku reszta z dzielenia, a następnie zastosować odpowiednie warunki oraz komentarze. Serdecznie zapraszam. Jak wiadomo z matematyki, liczba parzysta to taka liczba całkowita, którą możemy podzielić przez 2 bez reszty. Do sprawdzania reszty z dzielenia w programowaniu służy operator modulo, zapisywany również jako mod. W środowisku Scratch jednak od wersji trzeciej ten blok nazywa się po prostu reszta z dzielenia i znajduje w serii bloków wyrażenia. Żeby sprawdzić, jak działa, utwórzmy sobie zmienną, nazwijmy ją powiedzmy reszta. OK, a następnie ustawmy wartość naszej zmiennej reszta na reszta z dzielenia, powiedzmy 4 przez oczywiście 2. Uruchamiamy program i widzimy, że reszta wynosi 0, zatem liczba 4 jest parzysta. Jeśli natomiast wpiszemy tutaj 7 i uruchomimy program, to wychodzi, że reszta jest 1. No, dwójka mieści się w siódemce trzykrotnie, więc 3 razy 2 jest 6. 7 minus 6 daje nam resztę 1. Jednak podczas sprawdzania i tworzenia programu, który ma sprawdzić, czy podana przez użytkownika liczba jest parzysta, nie interesuje nas dokładny wynik, tylko to, czy ta reszta z dzielenia jest równa 0, czy nie. Skoro wiemy już, jak działa reszta z dzielenia, możemy przejść do napisania kodu naszego programu. Tworzenie naszego programu zaczniemy od wyboru jakiegoś tła. Niech to będzie, powiedzmy, to z gwiazdami. Usuniemy kota, a na jego miejsce wprowadzimy robota, którego jakiś czas temu znalazłem w internecie. Pomniejszymy go odrobinę, żeby nam się mieścił i za jego pomocą będziemy sprawdzać parzystość liczby. A zatem ze zdarzeń, kiedy kliknięto zieloną chorągiewkę. W międzyczasie oczywiście musimy utworzyć sobie zmienną, którą będziemy wykorzystywać. Nazwijmy ją liczba. Ta zmienna będzie przechowywać wartość liczby do sprawdzenia, wprowadzonej oczywiście przez użytkownika. Żeby tą liczbę wprowadzić z klawiatury, korzystamy oczywiście z zapytaj.
Wpisujemy naszą prośbę, wprowadź liczbę do sprawdzenia i wartość utworzonej przez nas zmiennej liczba ustawiamy na odpowiedź również z bloków czujniki. Teraz wystarczy tylko odpowiednio sformułować warunek. Jako że mamy dwie możliwości, czyli albo liczba będzie parzysta, albo nie, wykorzystamy do tego z bloków kontroli warunek, jeżeli to w przeciwnym razie. Nasz warunek będzie wyglądał następująco. Najpierw z wyrażeń weźmiemy blok ze znakiem równa się, a następnie wykorzystamy blok reszta z dzielenia. Po umieszczeniu go w odpowiednim miejscu mamy zmienne i jeżeli reszta z dzielenia naszej liczby wprowadzonej przez użytkownika przez 2 będzie równe 0, to będzie oznaczało, że liczba jest parzysta. Dlatego też wybierzemy sobie powiedz, podana liczba jest parzysta. Natomiast jeśli ten warunek nie będzie spełniony, to musimy napisać, że podana liczba nie jest parzysta. Sprawdźmy zatem, czy nasz program działa. Sprawdzaliśmy na czwórce, więc wykorzystamy czwóreczkę. Uruchamiamy. Podana liczba jest parzysta prawidłowo. Uruchamiamy program, wstawiamy siódemeczkę, zatwierdzamy enterem. Podana liczba nie jest parzysta. Żeby nasz program lepiej wyglądał, możemy jeszcze usunąć widoczność naszej zmiennej z ekranu. Program działa, możemy dowolną liczbę sprawdzić, czy jest parzysta, czy nie. W kolejnych filmach zajmiemy się tworzeniem programów służących do rozwiązywania rozmaitych problemów matematycznych. Dlatego już teraz zapraszam na kolejne odcinki kursu i zachęcam do subskrybowania kanału. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.